W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie, ostatnio tak często pogrążona jestem w smutku. Mam zły nastrój i wszystko widzę w czarnych barwach. Przychodzę do Ciebie szukać pomocy, bo wiem, że tylko Ty jesteś w stanie wszystko naprawić. Błagam, ześlij na mnie Ducha Świętego, Pocieszyciela, który będzie mi wsparciem w problemach. Duchu Święty, błagam, otrzyj moje łzy. Przynieś mi otuchę, bądź moim ukojeniem. Proszę, zamieszkaj w moim sercu. Spraw, by Boża miłość odmieniła mnie wewnętrznie, pozwoliła mi odżyć i na nowo odnaleźć zagubioną radość. Duchu Święty, błagam, zamieszkaj w moim umyśle. Zniszcz destrukcyjne myśli, pesymizm i stres. Zwalcz mój lęk i niepokój. Wierzę, że Ty możesz ochronić mnie przed wszystkim, czego się boję. Duchu Święty, błagam, zamieszkaj w mojej duszy. Spraw, bym każdego dnia pogłębiała moją relację z Bogiem. Zdaję sobie sprawę, że w Nim jest mój ratunek. Proszę, pozwól, by Ewangelia inspirowała mnie do zmiany swego życia na lepsze, bym zrozumiała, że ja również mogę być szczęśliwa. Duchu Święty, ufam Ci całą sobą. Wierzę, że dzięki Tobie pokonam całe zło, że moje życie naprawdę się odmieni. Czuwaj nade mną, proszę. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!